Dobra, dobra, otwieram, otwieram, otwieram.
No otwieraj, otwieraj.
O!
Nie! Dominiczko!
Co?
Co robisz z krowami? Czemu kury wypuściłaś?
Nie wypuściłam, one się pojawiły u nas w domku zupełnie bez powodu. Wcale nie miałam z tym nic wspólnego.
Mhm. Wiesz co, Dominiczko, dzisiaj będziemy robić?
Co będziemy robić?
Idziemy po nowe biomy. Wgrałem moda.
A wiesz, jakie są biomy, czy nie to?
A nie wiem. Ale trochę tam ponoć ich jest. Tylko nie wiem ile.
Idę, idę. Jestem ciekawa, czy znajdziemy jakieś takie bloki.
No Lucky Bloki też ciekawie. Mam nadzieję, że nie umrzemy jakoś przy nowym biomie, jak zobaczymy go na horyzoncie i stwierdzimy o Lucky Block.
A odłożyłeś diament.
Ta, odłożyłem diamenty.
Co to możemy umierać.
Jestem ciekaw, jak te biomy w ogóle wyglądają. Czy my jesteśmy w stanie je tak łatwo znaleźć, czy będziemy się męczyć, żeby je znaleźć?
Nie wiem, mam nadzieję, że nie są jakoś schowane pod ziemią.
Się okaże, że to podziemne biomy są. Nie podoba mi się... O, miałem crafting. Nie podoba mi się, że mi tak FPS-y spadają, jakby nie rozumiem czemu. Robię nam łódki jak coś.
A, no to.
Jakby prędzej grałem dosłownie na tej samej wersji, na tych samych shaderach i było git, jak nagrywałem, a teraz jakoś, nie wiem, tak dziwnie czasami mi FPS-y spadają.
Ale teraz mi też spadają. Ostatnio mi nie spadały, a teraz mi spadają.
Ten świat jakiś taki, kurde.
40 FPS-ów miałam przed chwilą.
No, to mówię, to jest ten świat taki jakiś.
39. I co za drzewo? <laughs> Patrz na to drzewo po lewej.
Jakie drzewo?
Co jest z nim?
No ktoś sobie przyciął. Czemu się śmiejesz z drzewa? Ja kiedyś tak przycinałem drzewa, jak byłem mały i chciałem ładne drzewa mieć. No?
Serio?
No? Ty nigdy drzewa nie przycinałaś?
Nie, latająca wyspa.
Gdzie ty masz wyspę latającą? O kurde, latająca wyspa.
No, na górze.
Ja, ej, pierwszy raz spotkałem latającą wyspę. Bez kitu. Ja pamiętam, jak był moment, w którym właśnie latające wyspy. Chyba tak pamiętam, że Wajmi.
O, ale to fajne. Pa!
Co?
Taki tunel fajny.
Pamiętam, że Wajmi właśnie kiedyś jeszcze chyba jak grał, to mówił, że dodali latające wyspy do kloców i nie wiem, czy to było real, czy nie, ale właśnie zawsze szukałem tego i nie mogłem znaleźć. A teraz, teraz znaleźliśmy latającą wyspę, patrz.
Ej, bo się zgubiłam.
No przez tunel przepłynąłem, widzę cię.
Ło, duże drzewo.
Nowy biom?
Nie wiem. Ale, a nie, jednak nie. Myślałam, że Lucky Block tam jest, ale jednak nie.
Ale duże drzewo, czemu takie duże?
Nie wiem, ale fajne.
O, dwa takie są.
Ale zarąbiste.
Jakie duże. Nowy biom chyba.
Mówisz?
Tak mi się wydaje. Nie wiem, nie znam biomów, kurde, na tej wersji Minecrafta, bo jestem stary Minecraftowicz. Tak, to jest nowy biom na 100%.
Ło.
Jakie wielkie drzewa.
Au, au, to bije.
A co to jest?
Nie wiem, ale bije. Weźmy łódki ze sobą.
To jest bramble.
Bramble? Co to jest bramble?
Bramble. Bramble to jest bramble. Nie znasz bramblego?
A, okej. Ej, wiesz, jaki mamy problem?
Jaki mamy problem?
Noc się robi, a my nie wzięliśmy łóżek.
Ajajajajaj. Niedobrze.
Kurde, masz pochodnie?
Mam pochodnie, ale ja proponuję się tu schować
Oj. Ale to daj mi jedną, bo ja sobie będę w łapce trzymać.
i przeczekać noc, żebyśmy nie umarli.
Dobra, wolę.
O. W ogóle to jest...
O!
Co to jest? Mudball. To jest błoto?
Ale tak, ale fajny dźwięk! <laughs> Ale fajne! A patrz, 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 patrz!
Fajne, no. A tu mamy te pałki, no.
Pałki!
Kurde. Ciekawe, czy są używalne do czegoś, czy raczej nie.
To się nazywa cattail. Czaisz? Ogon kota. Cattail.
Tail, tail. Ej, ale bardzo mały ten biom nam się trafił. Zaraz się bez kitu... O, jest.
O!
Zaraz się okaże, że bez kitu, kurczę... Te drzewa są normalnie w klocach, a my przez przypadek znaleźliśmy i się jaramy.
<laughs> Ej, no dobra. To nie nasza wina, tak? No.
A bo ja uważam, że do tego Minecrafta to nic za dużo dodali. To powinien być prosty, fajny Minecraft.
Dobra, dobra, ty po prostu fajny minecraft.
Dobra, czekaj, płyniemy. Kurczę, te bagna to nie są fajne do pływania, bo jest dużo tych.
Liliów.
No, żabich liści.
To liliów. <laughs> Żabich liść.
No to są żabie liście, dlatego że tu żaby śpią na tym, siedzą.
Aha, okej.
Świnki po prawej. Jezus, no! Kto? Dziurawe drogi są, no. Ja pamiętam klocek, to jeszcze w sumie niedawno w klocach było, że jak się niszczyło łódkę, to się niszczyło... O, Lucky Block! To patyki i deski wypadały. O, jest biom chyba kolejny.
Nie, o tu.
Ej, ładny. A, taki, o, fajny. Chyba że też on był w klocach normalnie. No to wtedy...
Ale który, że te duże drzewa takie?
Ten duże, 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 no.
A to nie wiem, chyba nie.
Dobra, to kto otwiera, ja czy ty?
Możesz otwierać.
O, ale mamy siana. Miczko, jesteśmy bogaci.
<laughs>
Mamy siano. O, ale jaskinia dziura tam w ścianie jest, patrz. Cholera, nie A wiesz, jaki jest problem?
Ło, bez kitu.
Nie zostawiłem sobie waypointa w domku.
O nie.
Kurde, ej, bardzo ładne miejsce. O, Lucky Block drugi, możesz sobie wziąć. Jaki ten las jest ładny. Patrz to. Jak on z tej perspektywy fajnie wygląda.
No, czekaj, bo świnkę zrobiłam.
Jak z jakiejś kurde bajki, fantazy, czegoś czy coś.
Nie wiem do końca, o tu jesteś.
O, drugi Lucky Block tam jest.
Nie, nie tu. Tu byliśmy.
Tu na górę wszedłem, tu. Jezu, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że Dominiczka nie widzi?
O, widzę cię! Widzę cię!
Jak można być ślepym człowiekiem? Tam jest Lucky Block na dole, ja po niego pójdę, ty wejdź tu na górkę i na górce Lucky Block jest twój, ja po tamtego idę.
Ło, tu są grzyby!
Dobra.
Bez kitu.
O, o! Zamek ten mam, ten taki, ten, fajny. Jo, ale będę miał. Zbudował mi się zamek, Dominiczko.
A gdzie?
A już nie ma zamku. Jezu, jak mi FPS-y spadają, masakra. Ale mam dużo fajnych bloków, Dominiczko.
Oho, co ma?
To zaraz ci pokażę.
A otwieramy tego to na górze.
To on jest twój, tylko daj mi dobiec tam.
Okej. Ej, ale ten las bez kitu jest mega fajny. Co jedno małe drzewko tutaj.
Dobra, otwieraj, otwieraj.
Dobra, dobra, otwieram, otwieram, otwieram.
Otwieraj, otwieraj.
O!
Nie!
Żyję!
Naprawdę musiałaś? Bo co, bo mi się udało i zdobyłem fajny ten Lucky Blocka, to już kurde musi mnie zabijać lisek.
Gdzie?
Pa, ucieka. O, stoi tu. Liskę.
O, to chyba dalej też jest ten las, tylko mam mniejsze drzewo.
Tam jest zimowy biom. Jezu, a ja może zamieszkamy na zimowym biomie? Niedaleko tego tutaj.
Mówisz?
Ja dawno nie mieszkałem. Jezu, ja pamiętam, jak byłem mały. Grałem...
Jakie drzewsio! Patrz, jakie drzewo! Patrz, jakie puci.
Ej, ale to też chyba jest biom właśnie inny.
Chyba tak, no.
Ale ja pamiętam właśnie, jak byłem mały. O, tu jest jakiś dziwny biom, patrz.
Wow.
O, tam jest większy ten biom pomarańczowy taki po lewej.
A tu jest zima fajna. A ty tam na dole jesteś, lol. Ze śniegiem mi się stopiłeś.
Wow, ale zarąbi.
No, to mamy fajny zimowy biom w razie czego.
Potężne.
Ej, zalana jakaś taka.
No. Że bo tam creeper jest.
O, creeper. Dobra, wydaje mi się, że będziemy wracać, bo już odkryliśmy chyba 3 biomy. Więc trzeba zostawić sobie jeszcze jakiś biom na później. Ale no fajne miejsce ogólnie tutaj, jakbyśmy chcieli na zimie, bo to są 3 biomy obok siebie.
No i ten zimowy jest taki dosyć duży.
No, plus właśnie to jest z tym dużym lasem. Bardzo fajna polanka, by the way, tutaj. Pomiędzy tymi biomami tutaj. Ej, będziemy musieli się tutaj przenieść. Ja tutaj waypointa zostawię, dobra?
No okej.
Dawaj, otwieraj.
Może się odsuń.
Nie, nie, nie. Ja się nie boję. Jezu, się wystraszyłem.
O, ja też.
Co to było? Masz żelazo? Otwieraj. O, dziękuję za złoto. Nie no, masz, weź sobie. Dobra, to będziemy wracać do domu w takim razie, a tutaj wrócimy, bo tutaj się będziemy musieli osiedlić, tylko jeszcze nie wiem gdzie, czy będę chciał całkiem na zimie, czy może gdzieś tutaj. Patrz tutaj, tu chodź. Bo tutaj jest bardzo fajne miejsce.
Czekaj, bo spadłam.
Uważaj na ten, nie wpadnij tam.
No mówię, że spadłam.
Ale wilków tu jest dużo.